Upłynął już jakiś miesiąc czasu, odkąd stałem się posiadaczem robota sprzątającego Dreame L10s Ultra generacji drugiej i po tym okresie czasu chciałbym po prostu podzielić się z Wami wrażeniem oraz kilkoma uwagami. W sieci można znaleźć dużo recenzji, nie tylko tego robota, ale wiele innych, ale są to recenzje, które według mnie przedstawiają tylko charakterystykę danego sprzętu, nie mówiące nic o jakichś szczegółach w użytkowaniu. Ja w tym pokazie, w tym filmie chcę przedstawić uwagi nasunęły mi się po tym okresie użytkowania. Tak więc na wstępie chcę tylko zaznaczyć, że pierwsze czynności, jakie wykonuje się po otrzymaniu czy zakupie tego robota, należy rozpakować sprzęt, należy wyciągnąć, usunąć zabezpieczenia, które tam się znajdują, szczególnie w samym okrągłym robocie, i dopiero później zainstalować trzeba stację roboczą. Wszystko jest pięknie opisane w instrukcji obsługi, która też jest w języku polskim, a więc gdy te czynności się już dokona, gdy uzupełni się detergent w specjalnym zbiorniku, gdy naleje się wody do jednego z pojemników do tego przeznaczonych, wtedy instrukcja obsługi mówi, że trzeba tego robota załączyć, a jednocześnie też ze strony Dreame Home ściągnąć aplikację i wtedy połączyć się przez internet z robotem. A więc ta cała procedura zajmuje kilkanaście minut, nie jest to skomplikowane, niemniej jednak może być tak, że już w chwili instalacji dostaniemy upgrade oprogramowania. Ja też tak akurat miałem, że kilka minut przejdziemy przez te wszystkie procedury, wtedy mamy już dostęp do właściwego robota. A więc tutaj aplikacja Dreame Home jest właśnie w postaci litery D, na którą naciskamy i po chwili przedstawia nam się obrazek, który jest na stronie tytułowej. Jak tutaj Można zauważyć, w górnej części mamy napis, który brzmi Marysia L10S Ultra generacji drugiej, a więc ja sobie tak przypisałem nazwę tego robota. Można to wszystko wyedytować w programie. Tutaj ogólnie tylko widzimy, że robot w tej chwili obecnie nic nie wykonuje, żadnych zadań. Procent naładowania jest 100%. Po takiej stronie tytułowej trzeba nacisnąć tu na dole w ikonkę idź do urządzenia i wtedy naszym oczom ukazuje się tutaj panel. Mogę tylko jeszcze zaznaczyć, że pierwsze, co się stanie z robotem, gdy już go weźmiemy, sparujemy z siecią Wi-Fi w naszym domu, oraz pierwsze polecenie robota, to ono będzie polegało na tym, że robot po prostu wyjedzie ze stacji bazowej i zacznie mopować wszystkie dostępne dla niego miejsca. Tak więc moje mieszkanie na parterze graficznie wygląda w ten sposób i ja w procesie edycji oznaczyłem je, to znaczy nadałem już im w niektórych miejscach nazwy. Pokrótce tylko po prostu ogólnie przedstawię, jakie tutaj są możliwości do wyboru. A więc w dolnej części, na samym dole jest ikonka czyść lub dokuj. To są takie ikonki, które można nacisnąć i robot od razu wykonuje te rzeczy, które zostały ustawione. Widzimy, że troszeczkę wyżej nad tymi czyść i dokuj jest pasek menu, który z lewej strony jest pomieszczenie, nazwa środkowa jest wszystkie i prawy wybór to jest strefa. Są to między innymi wybory, jak ma się zachowywać ten robot sprzątający. I w tej chwili jesteśmy w całym menu w aplikacji, w której sobie sterujemy na przykład, gdzie robot ma iść, do jakiego pomieszczenia, czy do wszystkich pomieszczeń, czy do poszczególnych, czy do jakiejś grupy pomieszczeń. Ja mam akurat trzy tutaj grupy. Skonfigurowałem pracę w ten sposób, że są trzy mapy i tutaj jak widać ta ikonka odpowiada za wyzwolenie map. Obecnie znajdujemy się na parterze, a takich miejsc mam map 3. Na piętrze jest inna mapa i jeszcze jest dodatkowe pomieszczenie, gdzie też tamtego robota używam. A więc obecnie jesteśmy na bieżącej mapie.
I na tej bieżącej mapie, czyli na parterze mojego domu, mam 9 pomieszczeń. A więc tak jak tutaj widać, jest kuchnia, salon, jest łazienka, tutaj jest przedpokój i jeden, drugi pokój, trzeci i czwarty pokój. I w korytarzu. W korytarzu przedstawiony graficznie jest tutaj właśnie ten robot w postaci takiego kółka białego i ona jest właśnie w tej chwili w stacji dokującej. W tej chwili się ładuje, bo akurat przed chwilą ją uruchomiłem. Jeżeli będzie taki moment, gdzie robot już nie będzie nic wykonywał, czyli nie będzie ani się naładowywał, bo ma pełne baterie, ani nie będzie suszył mopa, to wejdzie w stan spoczynku i będzie tutaj od czasu do czasu takie literki Z uchodziły do góry. To znaczy, że robot już nie jest niczym zajęty. A więc w ten sposób tutaj jest to graficznie tak przedstawione. Postaram się teraz pokazać Wam, że jesteśmy na parterze. Jeżeli chodzi o to, co ma odkurzać i sprzątać ten robot, to można wybrać tak, albo wszystkie, tak jak tu widać. I jeżeli bym tutaj nacisnął na dole na trójkącik czyść, to on będzie zajeżdżał do wszystkich tych pomieszczeń w zależności od tego, jak są one ustawione. Czyli pierwszy salon pójdzie, potem pójdzie na przedpokój, potem na drugi pokój, trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli bym to zaakceptował, to ona będzie realizować plan sprzątania według numeracji tych pokoi. Jeżeli bym chciał na przykład w salonie wyczyścić, ale tylko dany fragment, to wtedy muszę wybrać strefę. Strefę. Wiem, że to jest salon i tutaj w tym salonie mogę kazać posprzątać dany fragment, większy czy mniejszy, mogę go zmniejszyć, mogę tych takich miejsc dać więcej. Tu jeszcze jeden na przykład, o, tu drugi. A więc tych możliwości jest sporo. Nie wiem ile, czy 3, czy 4 takie miejsca można wybrać, bo tego nie robiłem, ale w każdym bądź razie można wyznaczyć, gdzie ma ona pojechać i tylko dokładnie dany ten fragment podłogi tam czy wymopować, czy odkurzyć. Natomiast tutaj jest opcja, że wybieramy pomieszczenie i w tym pomieszczeniu wtedy, no ja zaznaczę teraz tylko łazienkę. A więc A więc ona jest zaznaczona pod numerem 1. I jak dam czyść, to maszynka pójdzie tylko i wyłącznie tutaj. Ona się stąd przemieści korytarzem przez kuchnię, przez salon, przez przedpokój i tu wejdzie do tej łazienki. O, w tej chwili na podglądzie widać, że robocik nic już nie wykonuje, ani się nie ładuje, ani nie suszy, ani nie pierze, ani tych śmieci nie odkurza i takie idą literki Z w górę. To znaczy, że on już wszystkie swoje prace zakończył. Jak ja go teraz każę mu po prostu włączę go i każę mu tam iść, będziemy tutaj na ekranie widzieć również jego ślad, jak on będzie się poruszał. A więc na razie przybliżę do takiej wielkości. Uruchomię go i każę mu czyścić. Będziemy widzieć, jakie robi ruchy.
Rozpocznij czyszczenie wybranego pokoju. Rozpocznij czyszczenie podkładek mopa.
Teraz podkładki mopa są ponownie myte oraz nawilżane. Obraz graficzny się zmienił. Widać, że pomieszczenie, do którego ma trafić, jest jedno, jedyne i zaznaczone kolorem niebieskim i oczywiście jedynką. A więc w tej chwili też widać graficznie, że robot coś tam robi z mopami, bo właśnie takie graficzne kółeczko się kręci. Na górze wykresu widać, co robot robi. Tam było czyszczenie mopa, teraz przedstawiło się pranie mopa.
Graficznie widać, jak robocik w postaci tego białego kółeczka przemieszcza się tutaj na tym planie mieszkania. Już przebył salon, wjeżdża do przedpokoju i przyjechał do łazienki. Jaki ma algorytm sprzątania? Z tego, co zauważyłem, algorytm sprzątania jest następujący, że jak wjedzie do danego pomieszczenia, to stara się najpierw odkurzyć brzegi. Brzegi danego pomieszczenia. Za każdym razem on skanuje sobie to pomieszczenie, czy ono jest takie samo jak poprzednio, co był. Skanuje to tak zwanym laserem LIDAR, które jest na górze pod tym kółkiem srebrnym.
Bo zdarza się, że nie zawsze usuwamy do sprzątania miejsca na podłodze, a więc on nieraz znajduje krzesła czy jakieś inne rzeczy i wtedy koryguje swój plan. Ja staram się oczywiście zawsze sprzątnąć krzesła czy jakieś drobne rzeczy, fotele, poduszki, co nieraz się znajdą na podłodze. No ale nieraz po prostu tego nie dopilnuję, więc on koryguje te plany i odpowiednio się dostosowuje. A więc tak przypominam, to jest opcja odkurzania i mopowania. Z tego względu, że nie ma tutaj pomieszczeń takich mocno zaśmieconych, zakurzonych czy brudnych, to spokojnie wystarczy. Pod kątem głośności pracy, no to właśnie jest to czyszczenie takie najspokojniejsze. Producent podaje, że jest to rząd hałasu około 60 dB. Wysokość, czyli niejako grubość robota jest rzędu 10 cm. Wchodzi mi prawie wszędzie, pod wszystkie meble, jedynie musiałem w jednym pomieszczeniu pod nogi stoła oraz wersalki małe podkładki podłożyć w wysokości centymetra, bo niestety zabrakło i robot tam nie potrafił wjechać. A raz nawet częściowo wjechał, ale się zaklinował. A więc to trzeba brać pod uwagę, że jeżeli jest coś niskiego, to albo tam nie wiedzie rezygnować, żeby nie wjeżdżał, albo jeżeli są nieduże jakieś tam wysokości, to lekko skorygować jakąś podkładką. Na płytkach widać ślady mopa, a więc to było wilgotność 25, przedstawia się właśnie w ten sposób.
Na samym diagramie widać, że ślady przejścia, które robot dokonał, są w postaci białej takiej linii. To świadczy o tym, że on już to miejsce po prostu przejechał, sprawdził, zaliczył, wysprzątał. I cały czas mamy podgląd i widzimy, gdzie robot w którym miejscu jest. Także obecnie ja już nie chodzę za nim i nie kontroluję go, tak jak teraz tutaj Wam Państwu przedstawiam, bo wystarczy, że sobie patrzę na ten pogląd graficzny i mogę sobie doskonale uświadomić, gdzie on się znajduje. A więc algorytm znów tutaj wygląda w ten sposób, że nie jest to randomowo na chybił trafił sprzątanie, tylko po oznaczeniu, że brzegi ma już odwiedzone, posprzątane, stara się regularnymi pasami, no właśnie tak jak tutaj teraz, odkurzać, czyli mopować, czyścić tam i z powrotem. A więc obrał on tutaj sobie linię sprzątania z lewa na prawo, w moim wypadku akurat północ, południe. I jeżeli na przeszkodzie stoją jakieś różne przedmioty, to on je będzie omijał, korygował, ale będzie w dalszym ciągu cały czas zachowywał tą linię równoległą do rozpoczętej. Ta łazieneczka jest mała, więc on to tutaj szybko robot weźmie i wyczyści. Ale zapewniam, że przy większych powierzchniach również sprawnie mu to po prostu idzie. Detergent, który on sobie pobrał z tego pojemniczka ciemnego, który pokazywałem, jest o bardzo przyjemnym zapachu. Także dodatkowo mamy świadomość, że jest pomieszczenie czyste, podłoga jest wysprzątana, a jednocześnie się unosi taki bardzo przyjemny zapach świadczący o sprzątaniu.
Na razie stosuję detergent, który był fabrycznie przypisany i przyszedł w paczce z tym robotem. Nie wiem, na ile on starczy. Tam producent nic nie podaje na razie, na ile jest to metrów kwadratowych. No niemniej jednak jest tego chyba pół litra było. Rząd wielkości pół litra. Też nie mogę podać, ile zostało zużyte, bo tego nie sprawdzałem. A robot u mnie teraz...
Czyszczenie zakończone.
O, dostaliśmy w tej chwili informację,
Powracaj do stacji do pracy w celu naładowania.
że sprzątanie zostało zakończone. Robot wraca do stacji ładowania w celu no po prostu podładowania się i zakończenia tej pracy zadanej. A więc nie kieruje się nigdzie indziej, tylko bezpośrednio do stacji ładowania. Na podglądzie cały czas mamy, gdzie on się znajduje i gdzie idzie. Także pod tym kątem jestem tutaj bardzo zadowolony i mogę powiedzieć, że posiadałem inne sprzęty, starą Roombę kilkuletnią, no to ona tylko odkurzała i robiła swoją pracę bardzo chaotycznie, czyli randomowo. Głośność była kilkukrotnie większa. Teraz będzie odkurzać z tego do worka z wewnętrznych śmieci.
Rozpocznij ładowanie. Rozpocznij autoopróżnianie.
Graficznie tutaj też zostało przedstawione.
Rozpocznij czyszczenie podkładek mopa.
I też graficznie jest przedstawiony wiatraczek, który świadczy o tym, że mop jest prany. Zresztą u góry pod napisem Marysia L10S widać pranie mopa. Także na podglądzie widzę w tej chwili, że samej pracy tego było mycia z mopem 5 metrów kwadratowych.
Zadanie wykonane. Należy niezwłocznie opróżnić zbiornik na brudną wodę.
A więc
Rozpocznij wyciskanie podkładek mopa z nadmiaru wody.
wszystkie napisy dostajemy po polsku, bo język polski jest też między innymi językami przypisanymi do robota.
Pokażę teraz, ile te 5 metrów kwadratowych, ile tej wody.